Najdłuższą podróżą z psami, właściwie z jednym psem, czyli z Goldenem, z Miszą, to był wyjazd do Norwegii. Jechaliśmy przez wiele krajów. Tam również trzeba było odpowiednie dokumenty, bo jednak do Norwegii, pamiętam, że jakieś tam musiał mieć dodatkowe papiery mój pies. I to była strasznie śmieszna podróż, bo na początku kompletnie nie było fajnej pogody, padał deszcz, wszyscy byli niesamowicie wkurzeni, tylko ten mój Golden z wiecznym uśmiechem na twarzy, znaczy na pysku, bardzo rozjaśniał tą całą sytuację. Szalenie mu się w ogóle podobało. W Norwegii jest nakaz chodzenia z psami na smyczy. Na szczęście mieszkaliśmy w domku pośrodku niczego, co w Norwegii jest dość proste, bo generalnie każdy dom jest pośrodku niczego, więc cały czas na nielegalu mój pies gdzieś tam spuszczony biegał, ale zawsze miałam smycz w ręce, od razu to podkreślam. Także to była najdłuższa podróż. Teraz trochę mi się wydaje, że może to było dla niego za dużo. Mój pies jest psem lękowym, ale fajnie to zniósł i wiedziałam, że ma fan, że się z tego cieszy. Natomiast taka najbardziej ekstremalna to właśnie była Korsyka i ten prom. Natomiast nawet prom na Korsykę jest przystosowany do tego, żeby przewozić psy. Co to znaczy? To znaczy, że na pokładzie zewnętrznym jest wydzielony taki pas sztucznej trawy, żeby te psy mogły się załatwiać, no bo ciężko też, żeby przez 11 godzin zwierzę wytrzymało bez załatwiania się. Najpierw się bałam trochę, czy psy ogarną tą sztuczną trawę, czy dadzą radę się załatwić, ale bez żadnego problemu dzielnie chodziły i załatwiały się na tą trawę. Tam można było posprzątać, były specjalne kosze na odchody dla zwierząt. Zwierzę może chodzić po całym promie, nie ma żadnych restrykcyjnych obszarów, także w drodze powrotnej z Korsyki wzięliśmy już prywatną kabinę i kajutę i nasze psy były w kajucie, ale w tamtą stronę te 8 czy 9 godzin spędziły z nami. Właśnie wyprowadzaliśmy je na tą trawę sztuczną, tam na kawałek trawy. Także naprawdę da się wszystko, da się ogarnąć wszystko. O tyle, o ile mamy pewność, że nasz pies to zniesie, bo to jest bardzo ważne, że to nie ma być tylko przyjemność dla nas, tylko musimy wiedzieć, że dla naszego psa to nie jest zbyt męczące ani fizycznie, ani psychicznie.